Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj lecimy z tematem grzywki doczepiane. Ja już przygotowałam tutaj dwie grzywki. Docelowo dzisiaj pokażemy 6, żebyście widzieli, jaka jest różnica. Są grzywki te 8-gramowe, one są troszeczkę większe. Ta akurat jest w kolorze średniego blondu, tak wygląda. A ta jest tutaj w kolorze blond balejaż. Jak widzicie, ta jest 5 gram, ta jest 8 gram. Różnicę tutaj widać od spodu na bazie. Ta ma większą bazę, ja pokażę może do kamery. Ta ma większą bazę, ta ma mniejszą bazę, więc automatu też pokazuję. Więc nie wiem, czy dobrze było widać. Więc z automatu wiadomo, że włosów jest mniej. Grzywki zaraz Wam pokażę, jak można przypiąć. Ja akurat dzisiaj mam założony toper, ale i tak Wam pokażę zapięcie tych grzywek, żeby było widać, jaka jest różnica i z czym tak naprawdę na co dzień się tak naprawdę na co dzień mierzymy. Więc tak jak pokazuję, tu jest baza tej grzywki 8-gramowej i tu jest taki pasek silikonowy. I dzięki temu, że jest ten pasek, ta grzywka po zapięciu się, że tak powiem, nam się nie zsuwa z naszych włosów. Jak ja klikam, słyszycie, jak klika, więc jak ona jest zapięta, nie ma możliwości, że coś się zsunie z waszych włosów. Tutaj mam akurat grzyweczkę, jeszcze wzięłam tą mniejszą w kolorze średniego brązu, to jest 5-gramowa. Ta jest akurat dwójeczka, to jest ciemny brąz 8-gramowa. I jeszcze mam przygotowaną jasny blond i też jest ta większa grzywka. Ja Wam pokażę, jak wygląda ta grzywka, ją zapnę. Mam akurat toper założony, ale może będzie widać, także już ją odpięłam. Zapinamy spineczkę, klikamy i grzywka już jest zamocowana. Ja dam tą metkę z tyłu. Wiem, że to nie jest mój kolor, ale dzięki temu, że grzywka jest w innym kolorze, widzicie różnicę, widzicie jej gęstość. Tak to by się włosy, że tak powiem, licowały z moimi i nie byłoby wiadomo, gdzie jest grzywka tak naprawdę, a gdzie są moje włosy. Więc jak widzicie, 8 gramów dość dobrze tuszuje. Kto potrzebuje coś rzadszego, rzadsze włoski, ma mniejszy ubytek, to proponuję tą grzywkę 5-gramową, ona jest mniejsza. Te 3 gramy, a jednak robią różnicę. Ja Wam pokażę, ta jest 8-gramowa, tutaj jest ta 5-gramowa, więc jak widzicie, taka jest różnica pomiędzy tymi grzywkami. Są wszystkie kolory, także jest platynowy blond, jest jasny blond, jest ciemny blond, jest średni blond, ciepły, blond balejaż w ciepłym, w zimnym odcieniu, ciemny blond balejaż, jest burgund, jest siwa, po prostu są wszystkie kolory włącznie z głębim blondem, także zapraszam.